Cześć, siemanko, witam Was w najnowszym odcinku, a w nim dzisiaj powiemy sobie, co zmieniło się w moim stanowisku. Jak widzicie, za mną już trochę inna scenografia, tak to nazwijmy. Na pewno widzicie, że jest lepsze oświetlenie, lepsza jakość i na pewno, co najważniejsze, mamy lepsze audio. Ale do tego, jakie mamy sprzęty, co się zmieniło, przejdziemy za chwilę. Chciałem Was jeszcze tylko przeprosić za mój ochrypnięty głos, yy, ale chyba coś mnie łapie, dlatego musicie się dzisiaj z tym pogodzić, jak brzmi. I tak, pierwszą rzeczą, która zmieniła się na moim stanowisku, jest mikrofon. Jest to mikrofon Blue Yeti, przez który właśnie mnie słyszycie i mam nadzieję, że ta y, jakość audio jest lepsza, czy na pewno jest lepsza moim zdaniem. A ten mikrofon jest naprawdę warty uwagi mimo swojego wieku, y, ponieważ jest on na rynku od wielu lat, a od konkurencji, która wypuszcza teraz mikrofony, w jego przedziale cenowym naprawdę nie odbiega ani jakością moim zdaniem, ani, yy, ani jakością dźwięku, ani jakością wykonania. Naprawdę jest to mikrofon godny polecenia, ale to zobaczycie, w, myślę, w następnym odcinku. I teraz tak, kolejną rzeczą jest podkładka. Czekajcie, bo mi kamera ucieka. Zaraz ją złapiemy. O, i tak, kolejną rzeczą jest podkładka. Do góry nogami ją trzymam. Jest to podkładka, która ma rozmiary dziewięćdziesiąt na czterdzieści centymetrów. Kupiłem ją na Shopee, ponieważ bo wzór mi się spodobał. O tak, nie jest ona może najlepiej wykonana, jednak te materiały są wystarczająco dobre. Tutaj ma taką fajną gumę pod spodem. Jest oszyta. Czekajcie, pokażę wam tu, bo ta kamera coś ucieka cały czas. Jest poobszywana po bokach. Nadruk też jest dobrej jakości, także mnie to satysfakcjonuje i w sumie o tej podkładce więcej wam już raczej nie powiem. Także przechodzimy do kolejnej rzeczy. I teraz tak, kolejną rzeczą jest uchwyt na monitory. Wcześniej monitor miałem zamontowany jeden pod drugim, teraz jak widzicie na materiale pokazany jest ten uchwyt. Jest on zdecydowanie bardziej estetyczny niż to, co wcześniej było na moim biurku, jak i na ścianie. Teraz monitor jest jeden obok drugiego, mogę nimi sobie pivotować. Niestety wadą jest to, że nie ma regulacji góra-dół. Tutaj została jeszcze zamontowana półka z kwiatkami. To by było na tyle ze zmian mojego stanowiska. Jeśli chcecie więcej podobnych odcinków, może ze stanowiska na przykład zmieniania brata, to piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcje. Filmik będzie wrzucany co dwadzieścia łapek w górę, także lećcie z celem i nagrywam kolejny odcinek od razu.